Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek kolejnej zdrapkowej. Nie było u mnie premiery wznowienia zdrapki Pensja i kupiłam tylko dwie, ponieważ są czarne. A jak wiecie, czarne ostatnio zdrapki są bardzo, bardzo dla mnie nieszczęśliwe. I dostałam w komentarzu propozycję kupić białe owocowe, kokosowe. Więc kupiłam i kupiłam je w Warszawie. Właśnie wszystkie te zdrapeczki z Warszawy przyjechały. Zobaczymy, czy coś tam będzie, czy nie będzie, czy jednak ten biały kolor będzie szczęśliwszy dla mnie niż ten czarny. Zobaczymy. W każdym razie zabieram się do drapanka. Dawno już nie drapałam, nie wiem już jak to wygląda ta zdrapeczka. Nie miałam po prostu czasu. W tle możecie słyszeć różne hałasy i tak dalej, no bo jest ciocia, jest Adaś, tata, no i ja jestem tutaj sobie drapię. Dzisiaj sobie drapię mega zdrapki drapakiem, a co trzeba troszkę zmieniać. I mamy tak, 34, 13 i szukamy. No widzicie, 35, 9, 11, 28, 17 i pensja. Także pierwsza zdrapeczka jest pusta. Oboczka zaliczyliśmy. No i druga zdrapeczka. Szukamy 31 i 01. I mamy 14. Mamy oboczka. 3, 12, pensja i 29. Także czarne zdrapeczki jak najbardziej mi nie odpowiadają. Teraz sobie weźmiemy inny drapaczek może do tej owocowej, może od lodów. <laughs> I sobie zdrapiemy. Zobaczymy, czy dobrze tutaj. Tak, widać dobrze. I zaczynamy. A mamy tak. Karambo. Więcej nie ma. Kiwi. Dawno nie drapałam. Powiem Wam, że fajna. Fajna jest ta owocowa. Oj, Boże, co ja robię? Cytrynka. Pomarańcza. A jak skrobię. Borówki. Awokado. Jabłuszka. Gdzie są jabłuszka? Tutaj są jabłuszka. Melon. Gruszka. I tutaj jeszcze melon był, tak. Truskawka.
Winogrono. No jakbym zdrapała te ananasy, to by coś było, nie? <laughs> Figa. A może być figa z makiem. Wiśnia. I ostatnie banan. No ale niestety nic nam to nie daje, więc pierwsza zdrapeczka jest pusta. Zobaczymy, co nam da druga. I drapiemy. Arbuz. Winogrono. Adaś strasznie głośno krzyczy. Bawi się w lekarzy cały czas. No tak to jest, jak dziecko jest w szpitalu, no to potem mamy szpital cały czas w domu. Karambo. Zobaczcie, tak samo ułożone. Widzicie to? Tak samo ułożone. Nieźle, co? Tylko to jest zdrapka numer 6, a tu była numer 2. Mam nadzieję, że będzie wygrane. Jabłuszko. Borówka. Awokado. Banan. Kiwi. Gruszka. Figa. Czy będzie znowu figa? Kokos. Truskawka. Coś czuję, że nic nie będzie. Pomarańcza. Nie, będzie. A mamy linię. Mamy tutaj linię. Zobaczcie. W grze dziewiątej. I patrzymy, co tu mamy. Mamy tutaj 3 złote. Zwrocik. Ale lepiej zwrot niż nic, prawda? Ok, mamy 3D. Także biała wygrywa. Tutaj znowu zobaczcie, słuchajcie, wszystkie kokosowe, dosłownie, <laughs> mają ten sam wystrój, że tak powiem. No, nigdy nie spodziewałam się tego, ale zobaczcie, to jest numer 14 teraz. Zobaczymy. Wszystko z tej samej paczki. Figa. Zaczynamy z figi. Ananas. No, w tamtych był potrzebny mi ten ananas. Arbuz. Brzoskwinia. Gruszka. Kiwi. Borówka. Truskawka.
Cytryna. Karamba. Banan. Jeszcze mamy 3 owoce. Awokado. Ciekawe, czy coś będzie. Jabłuszko. I ostatnie kokos. No niestety, tym razem nic. Sprawdzimy kontrolne dla pewności. Tak, nic. No i kolejna zdrapeczka z tym samym rozkładem. I już jest numer 18 i jeszcze numer 22 mam. No i zaczynamy drapać. Winogrono i jabłuszko. Winogrona i jabłuszko. Ok. Borówka. Wolę po jednym, bo ja potem się gubię. Gruszka. Arbuz. Cytryna. Czekajcie, Adaś idzie. Teraz coś powie.
Mama, potrzebujemy.
Musiałam przerwać, bo poprosił nożyczki i klej. Będą robić arcydzieło z mamą, z ciocią. No dobrze. Figa i truskawka była, tak. Teraz brzoskwinia, kiwi, kokos. Jak na kokosową to mało tych kokosów, nie? Banan. Ostatnie dwie wiśnie. I ostatnia ananas. Czy ananas nam coś da? Nie, tym razem nam też nic nie da. No cóż, trudno się mówi. Mamy ostatnią zdrapeczkę z numerem 22. No i zobaczymy, czy zostanę tylko 3 zł, czy jeszcze coś więcej będzie. Ach, kiwi. Truskawka. Już będę zaczynać kupować na zdrapmasę zdrapeczki, bo na pewno będą. I na pewno będą zdrapki z zagranicy, ale jakie, to na razie Wam nie mogę zdradzić. Niech to będzie słodka tajemnica. Skąd będę miała? Winogrona, gruszka, kokos, arbuz, jabłuszko, ananas, Wiśnia, figa, jeszcze ananas, banan, tu jeszcze figa. I ostatnie, brzoskwinia, ale też nam nic nie daje niestety. Także kochani, z tych wszystkich ananasów, to znaczy z tych wszystkich kokosów i tej pensji <laughs> mam tylko 3 zł. No ale co zrobić? No takie są zdrapki. Nic na to nie poradzę. Jak widać, no białe zdrapki też są dla mnie niekoniecznie szczęśliwe. Po prostu trzeba mieć dobry dzień i wtedy tak jest szczęście, nie? Ja Wam bardzo dziękuję. Oczywiście zapraszam Was do subskrypcji kanału, do komentowania, do łapania liczniku. Oczywiście licznik u mnie się ciągnie jak żółwik, no ale co zrobić? Nic na to nie poradzę. W każdym razie, kto złapie ten licznik, no to ten dostanie ode mnie prezent niespodziankę, paczuszkę. A jak będzie 1000 subskrypcji, to oczywiście będzie też rozdania dla wszystkich moich subskrybentów. A na razie to co? Bawimy się dalej. Mam nadzieję, że znowu będzie jakaś nowa premiera. Trzeba będzie tylko sprawdzić jaka. I jak coś będę miała okazję kupić znowu zdrapki, to oczywiście coś tam kupię, nagram i się zobaczymy. Pozdrawiam, buziaczki, papa.